Witam bardzo wszystkich serdecznie tutaj tradycyjnie przy moim pierwszym posiłku przedtreningowym. No powiem Wam, że jest godzina, uwaga, szósta rano i no niestety nie mam już spania. Szybki update, bo właśnie zrobiłem checka, także teraz tak to wygląda. Tutaj szybkie dwa zdjęcia albo filmik. Waga dziewięćdziesiąt cztery kilogramy rano na czczo. I powiem Wam, że no, jadę na siłownię. Pamiętacie, co wczoraj powiedziałem u Holingsheada na siłowni? No właśnie, no to chyba jadę tam z powrotem zrobić plecy. Kurczę, tylko że straszna jest pogoda. Strasznie lało całą noc. Nie wiem, czy drogi będą przejezdne, bo wczoraj jak już jechałem, to było zalana droga i był już taki znak ostrzegawczy i naprawdę było ciężko już przejezdne. No ale zobaczymy, także wybieram się na siłownię i jeśli się uda do niej dotrzeć, to widzimy się już w sali treningowej. Mam nadzieję, że się uda, bo nie chcę trenować tutaj na domowej siłowni jakoś dzisiaj, nie mam ochoty na to. A tam są fajne maszyny, które chciałem sprawdzić. No, nawet jakbym coś nie nagrywał, to chociaż jakieś dwie, dwa, trzy ćwiczonka Wam pokażę, ale postaram się nagrać cały trening. Także do zobaczenia z sali treningowej. Dobrze, witam Was z powrotem. Także jestem na siłowni, jak zresztą widać, zaczynamy robić plecy. Także tutaj już maszyna zajęta, wszystko dogrzane, także lecimy. Moi drodzy, musicie mi wybaczyć, ale w, y, tutaj właśnie pada mi bateria w moim mikrofonie, który mam przy czapce. No i zauważyłem to dopiero po kilku ćwiczeniach, także y, chyba będę musiał tutaj zastosować moją muzykę, żeby pokazać Wam ogólnie, jak to reszta wyglądało. Ale dodam tylko tyle, że no kapnąłem się tam później, y, to wykryłem, że coś jest jednak nie tak z tym dźwiękiem, także no bardzo Was za to przepraszam. Niestety e, im dłużej vloguję, tym ciężej mi jest po prostu na, e, już robić vlogi i wkładać e, taką zewnętrzną muzykę, jak to robiłem wcześniej e, po, w poprzedniejszych vlogach. Także mam nadzieję, że mi wybaczycie i zapraszam do dalszego oglądania.
Sweet delight, you are my lucky charm. I hold you close in the night in my arms. And when we open our eyes, my worries fade away. 'Cause you gave me your heart in the light of day, in the light of day.
And when we open our eyes, my worries fade away. 'Cause you gave me your heart in the light of day, in the light of day. Sweet delight, you are my lucky charm. I hold you close in the night, in my arms. And when we open our eyes, my worries fade away. 'Cause you gave me your heart in the light of day.
Okej, przechodzę do kolejnego ćwiczenia. Nie wiem, czy mi nie wyłączyło mikrofonu wcześniej. Dobra, lecę. Moi drodzy, mam awarię sprzętu. Umarł mi mikrofon, <laughs> więc będę nagrywał mikrofonem z kamery po prostu, także może być ciężko z dźwiękiem. Ale lecimy. Zostałem jeszcze z dwa ćwiczonka, to wam pokażę.
I don't know why you left me bleeding. With a broken heart, tell me if I deserve this feeling. I thought that you knew that we had something special till you end up all this way. Please tell me why you left me bleeding.
Powiem wam, że pada mi, pada mi bateria w mikrofonie. Nie mam pojęcia czemu. No ale trudno. Życie, nie? Cholera, jakieś takie światło tu jest niedobre. Także tu sobie robię na pulloverze ostatnią serię. Potem zostało mi jeszcze jedno ćwiczenie reverse pec deck i Nautilus. E, może pokażę wam jeszcze Nautilusa, ale cholera, nie wiem, kiedy mi ten dźwięk uciekł. A mam nadzieję, że niedawno. Także jeszcze dwa ćwiczonka i, i widzimy się. Dobrze, to jest moje ostatnie ćwiczenie teraz na plecy. E, no muszę się jakoś ratować bez tego mikrofonu. Także lecimy. Ostatnia seria robocza mi została. I pewnie jeszcze łapki.
Dobrze, moi drodzy, to było na tyle dzisiaj. A widzimy się z samochodu. Teraz sobie zrobię jeszcze cardio łydki. Jeszcze coś na biceps, bo tak bez mikrofonu naprawdę źle mi się nagrywa, cholera, nie? Także widzimy się już z samochodu. Dobrze, moi drodzy, jestem z powrotem, wróciłem, tutaj już mam swój potreningowy posiłeczek, popatrzcie. Także cholera, y, problemy techniczne, y, zabrakło mi baterii w mikrofonie. Zabrakło mi baterii w mikrofonie, cholera, pewnie nie wyłączyłem go po prostu wczoraj i po prostu tak go wrzuciłem do torby i no i się wyczerpała bateria, na to wygląda, tak mi się wydaje. E, moje jakiś błąd, niedopatrzenie, no takie to są kurde złośliwości, już mówiłem o tym mikrofonie, że to jest coś, co dobrze działa, ale no, trzeba pamiętać, żeby go włączać, wyłączać, to tragedia. No i zobaczymy, co tam się udało odzyskać, co, co jest z dźwiękiem, bo kap- zorientowałem się przy drugim ćwiczeniu, że mi tam się wyłączył i potem chyba trzecie zaczynałem i patrzę, kurde, nie nagrywasz dźwięk, więc zobaczymy, co się da odratować. E, trening mega kozak. E, zrobię sobie teraz przerwę od tej siłowni parę tygodni, poczekam, aż Monia wróci do zdrowia, ale to może zająć pewnie z miesiąc lub dwa. E, Bidna na razie nie może trenować, a no przyjechałbym tu z nią zrobić nogi. Jeszcze naprawdę chciałem tu nogi przekatować, bo są fajne maszynki. Także kurde, niech zabieram się do jedzenia i widzimy się jeszcze z mojego podsumowania w domu odnośnie mojej redukcji. Jak to teraz przebiega i jakie są plany. Także do zobaczyska już z mojego domku. Dobrze, moi drodzy, wróciłem. Powiem wam, że przepiękna pogoda się zrobiła, świeci fajnie słońce. Jest fajnie, fajnie. Także co do update'u. Do startów teoretycznie, jak, jak będę startował, zostało osiem tygodni od dzisiaj równo. Waga to osiemdziesiąt cztery kilo równe, i tam kilkaset gram skoczyło do góry po wczorajszym dniu. W sumie to nic nie jadłem, ale nie wiem, czy wystartuję. Nie wiem, bo kurde jest ciężko. Jeśli chodzi o pracę, pracuję, pracuję na zmiany, dzień, noc. No i jest, kurde, to już zaczyna się robić powoli nieosiągalne.
Jeśli chodzi o głód czy coś, to w ogóle nie mam z tym problemu. Powiem wam szczerze, że nawet jeśli chodzi o formę, jak to teraz wygląda, to sam się dziwię, że udało się wyciągnąć coś takiego w osiem tygodni. Naprawdę bez katowania, bo robię tylko trzydzieści minut cardio i to przez cztery tygodnie. dziesięć tysięcy kroków się trzymam i no jedzenie jest dość nisko, ale naprawdę mi to tak nie doskwiera, nie? Wiadomo, jak mam jakieś takie dni, jak siedzę w domu, to się nudzę, to wiesz jak jest, nie? Nudzi się człowiek, to by coś do, do tej gęby wrzucił, nie? Jak się jakiś film obejrzał, to tak, tak po prostu, mimo że nawet jak jestem na masie, to nic nie jem przy filmach, ale jak się już, kurde, nie może, no to tak jest, nie? Także zobaczymy, redukcja trwa, bo jeszcze ogólnie to już mam fajną podstawkę do budowy masy, ale kurde, no będę próbował startować, no nie będę się katował na siłę. Nie chcę, żeby też tak ktoś sobie pomyślał, że odpuszczam, ale no nie będę za wszelką cenę robił wszystko tylko po to, żeby wystartować, bo tak naprawdę nikt z tego nie ma poza satysfakcją, niestety. A to, że kocham kulturystykę, to wiecie, o, spoko, ale starty startami. Jeśli się uda, to wystartuję, jeśli nie, nie będę płakał. Ale no na pewno będę chciał kiedyś startować, no już lat, lat mam trzydzieści. No kurde, nie będę ukrywał, nie? No jedyna przeszkoda to jest ta praca, nie? Naprawdę ciężko to pogodzić, jak się robi po dwanaście godzin, choć jakbym chociaż pracował na jedną zmianę po dwanaście godzin, to by nie było problemu, nie? A ja mam tak, dniówki, nocki i wiecie, no problematycznie się robi, naprawdę się robi problematycznie, a jeszcze, że miałem kiedyś takie problemy, kurde, zdrowotne, no w sumie całkiem niedawno i powiem wam, że ostatnio byłem w pracy i no nie czułem się dobrze, nie? Jeśli chodzi jakieś tam o serce, no daje to już siwe znaki, dlatego kurde, jak będzie dobry moment, to zakończę tego prepa i po prostu zaczniemy budować sobie masę, ale tak powoli, tak po cichu myślę, że chyba wystartuję, chociaż kurde, nigdy nie wiadomo jak jest. Także to jest taki delikatny update, co się dzieje, co mam w głowie. Na pewno mam w głowie bardziej pchać YouTube'a, a starty, jeśli się nie uda w tym roku, to ułożę sobie, zmienię sobie po prostu pracę, będę się starał zmienić pracę w ciągu trzech lat, żeby wystartować. W, nie wiem, jak będę miał trzydzieści lat, czy trzydzieści pięć, to nigdy nie ucieknie. Także to jest, kulturystyka to nie jest sprint, tylko maraton, także jeszcze sporo do, do budowy, sporo do poprawy. Mam też jakąś kurde kontuzję, taką kontuzję, jakiś taki krzywy jestem w barkach, muszę jechać do fizjoterapeuty to naprawić. Nic mnie nie boli, nie ma żadnych problemów, żadnych bólów, <laughs> odpukać. No ale kurde, krzywy jestem strasznie, jeśli chodzi o barki, wciskania, nawet jak się ustawiam do pozy, to dziwnie to wygląda jakoś tak, no nieładnie, nie?
Huh, dobra. Rozgadałem się, idę kurde. Idę się przejść z pieskiem. Yy, zakupy. No. A co do siłowni, no to sami widzieliście, no trening spoko. Chociaż kurde, chyba mi tam dźwięk popsuje wszystko, także jeszcze nie wiem, bo jeszcze tego nie montowałem. Także do zobaczyska.